Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć z tej strony Kuba, i dzisiaj odcinek na temat zakonu bursztynu. Są to ci, którzy używają bursztynowego wiatru, zwanego gór, którego barwą jest bursztyn, którego wiedza dotyczy bestii, którego runą jest strzała, i którego uczniowie zwą się szamanami. Słowa przypisywane teklisowi w dniu Fundacji Ośmiu Zakonów. Magistrowie czy też szamani Zakonu Bursztynu wykorzystują symbol strzały i spędzają lata na poznawaniu wiedzy bestii, którą można usłyszeć na wietrze góra pod postacią orlich okrzyków. Czarodzieje Bursztynu są znani ze swojego dzikiego wyglądu. Ich włosy są zawsze rozpuszczone i poplątane. Ubierają się w skóry przeozdobione kośćmi, piórami, bursztynami i prymitywnymi talizmanami. Magia Bursztynu Sen o dziczy wyraźnie widać przy polowaniu drapieżnika oraz w desperackiej energii jego ofiary. Mówi do nas w wyciu brata Wilka i w okrzyku brata Orła. Jego dotyk nie jest odczuwalny za murami i wieżami cywilizowanych ludzi, a w najgłębszych lasach i na najbardziej dzikich szczytach górskich, gdzie żyją tylko wolni i dzicy. To prawda natury jest pierwotna, nie zaś kłamstwa ludzkości. Słowa przypisywane setancie Lobasowi, magistrowi patriarche Kolegium Bursztynu. Magistrowie Kolegium Bursztynu praktykują magię bestii. Jest to forma animistycznej magii, która utrzymuje moc, duchy i habitaty dzikich, wolnych zwierząt w postaci źródła swojej energii i mocy kształtującej rzeczywistość praktykujących ją magów. Jedni nazywają ich szamanami, inni magistrami bursztynu. Gór Rodzaj wiatru magii, jakim posługują się magistrowie bursztynu, jest powszechnie nazywany brązowym wiatrem. Jest on duchem bestii obejmującego świat eteru. Sami szamani mówią zaś o nim, że jest oddechem zwierzęcej dzikości. Od strony filozoficznej jest zarówno rządzą upolowania ofiary przez drapieżnika jak i energią, jaką ofiara spożytkuje w czasie próby ucieczki. Gór powstaje na bazie istnienia, doświadczeń i obserwacji dzikich bestii, nieskażonych technologią miejsc. Z tego powodu mówi się, że gór jest dzikim wiatrem, pierwotnym i bezrozumnym, pozbawionym złych emocji, a z tego powodu kompletnie nieludzkim. Gór wieje nie wzdłuż murów i wież postawionych przez cywilizację, a przez najgłębsze lasy i postrzępione szczyty, czyli wszędzie tam, gdzie żyją dzikie, wolne zwierzęta. Mówi się, że otwarcie własnego umysłu na gór i nauczenie się tajemnic jego magistrów jest niczym innym jak stanie się jednością z kreaturami z mrocznych lasów. Bursztynowy wiatr jest dziką i magiczną nawałnicą, która wieje przez nieokiełznaną ziemię taką, po której w całej historii świata kroczyło niewiele istot rozumnych. Magia bestii kumuluje się w krwi i kościach dzikich bestii oraz w ich legowiskach. Czarodzieje bursztynu przekształcają swój wiatr w zaklęcie jej wściekłości i zniszczenia. Czerpiąc z dzikiego barbarzyństwa, kanalizują w sobie esencję dzikiego zwierzęcia, niemalże stając się jednym z nich, wyzwalając z siebie wściekłość pod postacią magii, by ta zalała świat. Czarodzieje bursztynu mają tendencję do życia w samotności, cie, często przedkładając Towarzystwo Dzikich Zwierząt nad Towarzystwo Ludzi. Niewielu czarodziejów jest w stanie przetrwać dotyk bursztynowego wiatru, jako że jest on magią zwierzęcych umysłów i nieokiełznanych miejsc, nie dba o ludy cywilizowane. W moc wiatru gór jest najsilniejsza w umysłach dzikich bestii, a czarodzieje bursztynu to jedyne istoty, które są w stanie się z nimi porozumieć. Dzięki temu są w stanie przyjąć siłę największych bestii świata i wprowadzać swoich wrogów w pierwotne stany lękowe, siejąc grozę w ich umysłach. Magistrowie Gór uczcili dziki brązowy wiatr magii, pozwalając sobie na dostęp do dzikich zwierząt i komunikacji z nimi. Magistrowie Bursztynu mogą także przywołać atrybuty różnych duchów puszczy. Przykładowo, mogą wezwać na pomoc siłę niedźwiedzia, szybkość zająca, wzrok orła i wyczulone zmysły węchu i słuchu wilka. Mówi się, że magistrowie Bursztynu potrafią zmieniać własne ciała i podróżować na wilczych łapach, czy też na skrzydłach orła, kiedy tylko tego zapragną. Wizja świata bursztynowego bractwa jest animistyczna. W ich rozumieniu otaczającego ich środowiska, każda żywa istota, każda roślina, zwierzę i insekt, nawet sama ziemia pod ich stopami ma swojego własnego, niezależnego żywego ducha. Życie w świecie widzianym oczami magistra bursztynu jest trudne, jako że każdy żywy duch każdej żywej istoty nieustannie konkuruje z innymi o miejsce do życia i pożywienie. Ich świat jest miejscem, w którym przetrwają wyłącznie najsilniejsi i w którym każda żywa istota ma swoje miejsce w charakterze drapieżnika i ofiary. Mówi się, że magistrowie bursztynu są w stanie mieszać swojego własnego ducha z duchami zwierząt, wyprawiając się na misje polegające na doświadczaniu wizji. Służy im to przy próbie dowiedzenia się czegoś więcej o samym sobie, o ziemi, po której stąpają, i na temat tradycji mieszkających w pobliżu duchów oraz tego, jak je spacyfikować i zniewolić. I na razie to by było tyle na temat zakonu bursztynu. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.